Na dwudziestych wiatrakach jest też coś dzikiego, <laughs> dzikie zbiory. Jak jest coś dzikiego, to wiadomo, że z festiwalem się trochę włączy, bo tutaj przychodzą ludzie złaknieni pewnej takiej inności, egzotyki, czegoś zupełnie niecodziennego. I to oferuje między innymi właśnie to stoisko.
Tak.
Proszę, naturalne kosmetyki, świece, mgiełki. Pani Aleksandra Tabor, proszę powiedzieć, zresztą związana z tym miejscem poprzez mamę dosyć intensywnie przez Raciborskim Centrum Kultury. Co jest takiego w tych waszych wyrobach, co by mogło być właśnie czymś godne przeżycia takiego człowieka, który podróżuje po świecie?
E, No jeżeli chodzi o nasze wyroby, to przede wszystkim e, są to produkty w stu procentach naturalne, e, z najlepszych składników przez nas e, w- wybieranych. E, Jeżeli chodzi o taki e, świat podróżniczy e, i to, co być może jest z nim e, jakoś związane, e, to na pewno różnego rodzaju olejki eteryczne, których używamy do, do naszych produktów e, kosmetycznych i nie tylko, bo też zapachowych. E, No i rzeczywiście są to olejki z różnych zakątków e, świata, mm, e, więc na pewno tutaj e, taki akcent może podróżniczy e, jakiś jest. Em, No i co mogę powiedzieć? Zapraszamy Państwa do tego, żeby tutaj przyjść, przetestować. Można się z nami spotkać, porozmawiać e, i właśnie na własnej skórze się przekonać.
Poza festiwalem, gdzie można was złapać? Poza festiwalem, bo to jest istotne.
E, Poza festiwalem, jeżeli chodzi o Racibórz, to można nasze produkty dostać w zielarni Aloes w Raciborzu, e, a poza tym jesteśmy oczywiście w internecie. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego. Tam można zawsze sobie złożyć u nas zamówienia.
Pięknie, bardzo dziękuję.